Witam wszystkich hodowców, hodowczynie na takim filmie. Inny film niż inne. Trochę, bo dobiliśmy, obiliśmy jeszcze bardziej te gołębnik blachą. I tego od nas widzę, że tutaj Paweł napisał widz. Dzisiaj nowe nabytki. Terta dwa gołębia. Tiplera. Tiplera odzyskałem czarnego. O, mysza ucieka, widzicie? O, mysza, one nie przychodzą. O, drwalka, o. Widzicie? O, trzecia, zobaczcie. Spróbuję je ubić szpachelką, wam powiem, widzowie. Cięcie. Już jestem. Gadam bardzo cicho, postaram się tych mysz nie wypłoszyć. Postaram się je wziąć. Widzicie, berliny tutaj są. Mysza jest jedna na pewno. Tylko jest za nisko i mi ucieknie. Ja je zrobię tak jak ostatnio. Zbliżamy się bardzo powoli. O, mysza już idzie do góry. Jestem teraz kotem. Zamieniam się w kota. Mysza jest za Berlinem. Się schowała. Zobaczcie, jaka bystra. Widzicie? Dobra. Blokujemy. Zablokowałem. Teraz i bierzemy szpachelkę i szukamy tej myszy. Tylko jej nigdzie nie widzę.
Gdzieś tu jest. O, tu gdzieś była, jak się nie wie. Nie widzę jej. Gdzieś uciekła, schowała. Ukrywa się, bo wiem o tym. Aż trzy sztuki były w gołębniku. Tam. Są. Przejdź, Murzyn, przełaź. A przełaź, bo ci... Ach, ty głupi koczysko. Chcę mi przyjść. Bo mnie nie ukąsiła, bo jak gdzieś tutaj siedzi, to może mnie ukąsić. Typowe polowanie na myszy człowieka. No jako człowiek nic za wiele nie działam, ale jeśli jest. Się ukryła przede mną. I nie widzę. Nie, nie, nie mogła niektórędy, nie mogła nigdzie indziej uciec. Tej berlinka lata. To jest na pewno chłopak, bo gruchał już. Po dziesięciu minutach od przyjścia on zaczynał sobie bawić się. Na wiosnę dopiero będą puszczone. Nie, nie powiem wam, gdzie są te myszy, bo ich nie widzę. Być może stało się takie prawdopodobieństwo, może... Nie, może, że nie wiem, a może którędy, którędy indziej uciekła. Ale to wam nie powiem. Ją złapać. A to jest bez sensu, bo i nie ma tu. Nie ma, mysza by uciekała. Za chwilę może myślałem, że się może schowała, ale to nie ma opcji, to jest kosmaty. Z dwa tysiące dwudziestego roku Berlin, taki. Chodź tu. O, pokażę go zresztą, to ja będę go pokazywał w półce. Go mogę, o. Taki. Taka sztuka ładna. I gdzieś tej samica jeszcze, o tam siedzi. Jest taka sama samica, już nie będę brał, bo ona się tak boi, że szok. Obydwa są zdziczałe te gołębie. Ale że trzy myszy, no widzicie. Mówię, jak kota nie ma, to mysza harcuje sobie. I od groma mysz łazi. Ile? Trzy sztuki. Jedna uciekła od razu. Druga jak poszedłem do szopy uciekła, a trzecia którędy indziej uciekła, bo gdzieś tu w szparze siedzi. Też prawdopodobieństwo może czeka, aż pójdę sobie i żeby dalej łazić. Bo przecież ja nie kot jestem. Ja nie będę oczywiście za nią latał, bo to się nie opłaca mi. Na wiosnę będę pułapki na myszy. Weźmiemy. A, i tej też wezmę. Teraz rozmawiałem.
I tego z widzem. I widz dzwoni przy rodzinie, przy wszystkich. A ja bez głosika nic nie słyszę, tak krzyczy, na wszyscy, cała moja rodzina się patrzy na mnie, jak na jakiegoś nie wiadomo kogo. Krzyczy, że congratulations! Więc Krzysiek, proszę cię, nie bierz, tak więcej nie dzwoń, tak nie krzycz, bo ja mam tego naszego każdego na głośniku. Nie, nie, nie miałem jeszcze nikogo, kto by tak nam krzyczał. Jakby na mnie krzyczał, oni pomyśleli. I by był, by, bym już nie mógł się z nim z tobą kolegować, bo, bo ja nie lubię, jak ktoś na mnie krzyczy. Obcy. Bo tak przynajmniej to zrozumieli, no bo odbieram ją, congratulations, siema! Ja mówię, gołębik, no wiadomo, że zawsze się cieszę. O, patrzcie, jaki poszedł ma, dlatego na emeryturę przyszedł. Dziękuję też za życzenia, ale jutro mam urodziny. Ale nieważne. Białas. Więc Berliny, tak jakby ja na urodziny sobie, ale to pan nawet nie wie, że to mam urodziny, więc tak jakby tego, tego pana dzień wcześniej prezencik. Tego jednego to wymienił na targu, ale to wam nie powiem którego. A drugiego dzisiaj złapał akurat. Taki, taki fart, tak? Taki fart, akurat jednego wymienił Berlina, a drugi akurat przyleciał i złapał. Więc mam Berliny. No Berliny nigdy się nie spodziewałem się, że ten pan tam, tam powiedziałem. Tego bardziej jakiś dwa tysiące dwudziesty, a to jest dwa tysiące dziewiętnasty. Tak, to jest starsza. O rok. To już jest takie starsze gołębie są. To też taka mogłaby być berlinka, tylko gdyby biały ogon miała. Ale ona to jest moja widynka, to nie jest berlinka, to jest widynka u mnie. Nie, nie chciałbym, żeby ona była berlinką, bo chcę, żeby była taka, jaka jest. I widzicie te myszy. Dzisiaj obiliśmy tutaj, jak widzicie. Tutaj jeszcze nie, ale tutaj już na przykład jest tutaj też wszędzie, więc już z tej strony już zaczepki nie ma, żadna kuna czy coś, żeby wleźć. Do jamnika z tamtych też nie ma. Tutaj od tej strony szopy obiliśmy. O, widzicie, widać blachę. O, i nie ma też przejścia. Tu. Tutaj tylko przy końcu jest, ale tutaj tędy to mysza nie przeciśnie się. Tylko tędy by mogła, ale to, to można wziąć, zablokować kamykiem i już nie przejdzie. Więc, więc mi się to nie podoba, bo widzę, że te myszy będą brały. To podłogę muszę szybko poprosić na te. Muszę, ale dorobił ta podłoga, to najważniejsza. A później te myszy już nie będą aż tak bardzo wchodziły. Ale wiecie, co wam powiem? Ja bardziej wolę myszy niż szczury, bo szczur to wam nawet gołębie będzie dusił później, a mysza nic wam nie zrobi. Tylko jajka wypije.
Gołębiom. Więc w tym jest dużo lepsza. W tym, tylko w tym. Tam zobaczcie, jaka duża szpara, ta tędy łasica by wlazła. Tamtą szparę trzeba zatkać, bo jak ja patrzę, to jestem przerażona, jak widzę tą szparę. To to samo, zobaczcie, jakie grube. Przez takie rzeczy, przez takie szpary, jeżeli macie, to kuna łasica wejdzie. O, tam, tam przejdzie. I trzeba porobić. Zabezpieczę na górze. Kawałkami metalu po prostu to nie musi cała buta być zbita. No nie za ważne, żeby była ładna, tylko żeby była bezpieczna dla gołębi. Taka prawda. A więc tak. Dobra, pozdrawiam, mam mało baterii. Napiszcie, jak wam się berlinki podobają. Nie wiem, czy to będzie samica i samiec. No to jest na pewno samiec, a to drugie to raczej samica, to takie chude, to właśnie takie grubsze jest. Ale nie wiem, dobra, pozdrawiam i cześć.